Kiedy na kartach Pisma Świętego pojawia się słowo góra, o to możemy się spodziewać, że za chwilę coś tam ważnego musi się wydarzyć. I tak pamiętamy górę Synaj, na której otrzymaliśmy przykazania, górę Nebo, gdzie Mojżesz przemawiał, już wygłosił ostatnie słowa, bo to było pożegnanie z Ziemią Świętą. Tak mamy w Nowym Testamencie górę błogosławieństw czy górę kuszenia. No i dzisiaj też w Ewangelii spotykamy się ze słowem góra. Pan Jezus wziął na taką wyjątkową wycieczkę swoich trzech umiłowanych uczniów: Piotra, Jakuba i Jana. Cóż to za wyprawa była? Piotr jeszcze musiał mieć w sobie żal, że Pan Jezus nazwał go szatanem nie tak dawno, że nie rozumiał tego, co ma się wydarzyć. Zgromił go Pan Jezus, kiedy mówił o śmierci. Piotr: Panie, nie przyjdzie to na ciebie. Jan, umiłowany uczeń, Jakub, jego brat, no więc szczególnie dobrane towarzystwo. I wtedy dopiero zobaczyli, co się dzieje. Ujrzeli obłok. Cóż to był obłok? O, jako Izraelici dobrze wiedzieli, znali doskonale historię obłoku. To przecież Pan Bóg prowadził Żydów przez pustynię. Nie pozwolił im mieć żadnych bożków srebrnych, złotych, takich konkretnych, kamiennych, tylko pokazywał się w obłoku. To jest tajemnica, żeby myśleli, żeby się w tę tajemnicę próbowali wgryźć, żeby ją zrozumieć. Zobaczyli obłok, no to padli na twarz. I ogarnęła ich radość, bo człowiek wtedy, kiedy spotyka się z Panem Bogiem, to rzeczywiście ma w sercu radość. Panie, zostańmy tu, bądźmy. Cały czas. <laughs> Nie wiedział, ewangelista Beda nie wiedział, co mówi. Tak, ci sami trzej uczniowie potem, kiedy tu widzieli chwałę Bożą, jeszcze co więcej usłyszeli głos Ojca, to jest mój Syn umiłowany, że oni sami będą potem mieli udział w zgorszeniu, patrząc, jak Chrystus cierpi i jak przygotowuje się do skonania na krzyżu.
Dobrze nam tu być. Chcieli na tej górze zostać. Wstańcie. Oj, dobrze zapamiętali sobie tę górę przemienienia. Ujrzeli bóstwo Chrystusa. Ale myślę, że warto wspomnieć z tej okazji, skoro o górach mówimy, też o naszej górze. O Jasnej Górze, z której też czerpaliśmy siłę w najtrudniejszych naszych wydarzeniach. No cóż tu wspominać, znamy wszyscy wydarzenia potopu, ale potem i nowsze czasy, kiedy zalała nas komuna i trzeba było się bronić i tam właśnie na Jasną Górę żeśmy pielgrzymowali. I tę Jasną Górę ukochał ogromnie ksiądz kardynał prymas tysiąclecia, którego beatyfikację będziemy obchodzić. On tam przybywał szereg razy. Podobno obliczali także sześćset dni, ponad sześćset dni tam spędził. A tyle przemówień wygłosił, że one się mieszczą, czy też nawet się może nie mieszczą, na trzech tysiącach kart, stron. Tak ukochał Matkę Najświętszą na Jasnej Górze i wiedział, że ona jest królową naszego narodu. Jej zresztą składał śluby, do niej zachęcał, abyśmy pielgrzymowali. Nasza góra, szczególna nasza polska góra, Jasna Góra. Cóż się tam dzieje? <laughs> Zapytałem kiedyś takiego Paulina, ojca stamtąd, a jak tam te cuda, czy to... A, mówi, niech sobie ksiądz usiądzie, mówi, w tym konfesjonale, pokazał palcem, to ksiądz cuda zobaczy. I tak jest nadal. Od tamtych gór biblijnych przychodzimy też i tu, na Jasną Górę. A szczególnie będziemy dziękować Panu Bogu za wyniesienie naszego arcypasterza, prymasa tysiąclecia na ołtarze. Obyśmy byli godni i każdy z nas niech też tę górę jasną uczyni swoją górą, na której odnajdzie Pana Boga, dozna miłości Maryi i cześć będzie Panu składał.